Lucjusz Anneusz Seneka, rzymski mąż stanu i filozof stoicki, uważał, że aby dobrze żyć, musimy nieustannie uczyć się najważniejszego przedmiotu – życia. W swoim eseju moralnym o krótkości życia Seneka przypomina nam, jak ważne jest oszczędne zarządzanie naszym najcenniejszym zasobem – czasem. Oto niektóre z najistotniejszych wniosków dotyczących zarządzania czasem, które można wyciągnąć z jego pism. jeden. Traktuj czas jak cenny zasób. Seneka zauważa, że ludzie chronią swoją własność, ale marnują czas. Zasób, w którym powinniśmy być oszczędni. Wyobraź sobie kogoś, kto rozrzuca pieniądze na ulicy. Uznalibyśmy taką osobę za szaloną, a przecież codziennie marnujemy coś znacznie cenniejszego – nasz czas. Jego ilość jest niepewna, a z pewnością ograniczona. To szaleństwo marnować czas, ponieważ w przeciwieństwie do pieniędzy nie możemy go zdobyć więcej, gdy się skończy. Seneka przestrzega przed trwonieniem czasu, przypominając, że śmierć zbliża się do tych, którzy lekceważą jego wartość. Tymczasem odpowiednio wykorzystany czas może wzmocnić nasze działania, a jego marnotrawstwo staje się źródłem wiecznego żalu. Zarządzanie czasem według Seneki to nie tylko ochrona naszego najcenniejszego zasobu, ale także uświadomianie sobie, że każda chwila ma swoją wartość. Czy to rok, który zmienia życie studenta, miesiąc dodany do życia wcześniaka, tydzień na wydanie gazety, godzina decydująca, czy zdążysz na pociąg, sekunda, która pozwala uniknąć wypadku, czy milisekunda decydująca o zdobyciu srebrnego medalu na olimpiadzie. Każdy moment jest cenny. Seneka uczy nas, że świadome zarządzanie czasem to klucz do życia pełnego i satysfakcjonującego, bez miejsca na żal. dwa. Nie poświęcaj swojego czasu na przygotowanie do życia. Seneka podkreśla, że osoba, która dedykuje cały swój czas na zaspokajanie własnych potrzeb i planuje każdy dzień, jakby miał być ostatnim, nie tęskni za jutrem ani się go nie obawia. Często marnujemy zbyt wiele czasu na przygotowania do życia. Seneka zachęca nas do życia tutaj i teraz, do nieodkładania szczęścia na później, nie zakładając, że szczęście znajduje się w przyszłości. Krytykuje tych, którzy myślą, że mogą ciężko pracować do około sześćdziesiątego roku życia, a potem po przejściu na emeryturę będą szczęśliwi. Nasza przyszłość jest niepewna i nie mamy nad nią kontroli. Przyszłe życie, do którego dążymy, może nigdy nie nadejść. Jesteśmy tak zajęci i zaniepokojeni przyszłością, że często pozwalamy teraźniejszości umknąć, pozwalając, aby czas przemykał niezauważony i niewykorzystany. A potem, będąc na łożu śmierci, uświadamiamy sobie, jak krótkie i cenne było życie, żałując, że nie wykorzystaliśmy go jak najlepiej. Seneka porównuje czas do rwącego strumienia, który nie zawsze będzie płynął.
Gdybyś znalazł się na pustyni, umierając z pragnienia i natknął się na strumień wody, nie będąc pewnym, kiedy może się skończyć, czy nie piłbyś jak najwięcej? Podobnie jak woda, powinniśmy jak najwięcej naszego czasu poświęcić na maksymalne korzystanie z teraźniejszości. trzy. Żyj życiem dla siebie. Seneka mówi, nie sądź, że ktoś żył długo tylko dlatego, że ma siwe włosy i zmarszczki. Nie żył długo, tylko długo istniał. Wszyscy mamy określone rzeczy, których pragniemy w życiu. Czy to wymarzoną pracę, dom, związek, czy wakacje. Jednak większość z nas nawet nie zbliża się do realizacji wielu z tych marzeń, ponieważ tkwimy w pracy, której nie znosimy tylko po to, by płacić rachunki, lub udajemy miłość do partnera, bo boimy się samotności. Jesteśmy pchani i ciągnięci przez wszystko, co na nas spada, a w dzisiejszym świecie napotykamy wiele wyzwań. Często oszukujemy siebie, mówiąc, że nie mamy czasu na nowe przedsięwzięcia. Bycie zajętym jest zawsze wyborem, a zajmowanie się rzeczami, których nie lubimy, jest największym odwróceniem uwagi od życia. Rutynowo przemierzamy przez życie dzień po dniu, spełniając nasze obowiązki, ale będąc nieobecnymi dla siebie, myląc działanie z byciem. Najlepszym sposobem na inwestowanie czasu jest stworzenie życia, które kochasz. Jeśli nie wiesz, co kochasz lub czego chcesz, zapytaj siebie, gdybym miał więcej czasu, co bym robił? Lub gdybym mógł teraz coś zmienić w swoim życiu, co by to było? Może zdasz sobie sprawę, że chcesz zmienić pracę, zadbać o formę lub zająć się nowym hobby. Możesz zacząć od wstawania wcześniej i wykorzystania tej dodatkowej godziny na robienie rzeczy, które kochasz. Czas jest cenny i nieubłaganie płynie dla nas wszystkich. Im dłużej czekasz z rozpoczęciem zmian, tym więcej czasu spędzasz, pracując na realizację czyjegoś marzenia, a nie swojego. cztery. Ćwicz premeditatio malorum. Jak uczy nas Seneka, podczas gdy ty marnujesz czas na wahania i zwlekanie, życie toczy się dalej. Prokrastynacja pojawia się, gdy w konflikcie między krótkotrwałą gratyfikacją, jak nic nie robienie i marnowanie czasu, a długoterminowymi zobowiązaniami, jak wykonanie raportu sprzedaży czy edycja filmu, wygrywa ta pierwsza strona. W psychologii nazywa się to niekonsekwencją czasową. Chociaż wykonywanie znaczącej pracy przez lata jest dla większości z nas ważniejsze niż leniuchowanie, ludzki mózg ma silną tendencję do skupiania się na tym, co tu i teraz.
Seneka oferuje sposób walki z tym za pomocą bardzo skutecznej i prostej metody, którą stoicy nazywali premeditatio malorum. Polega ona na zastanowieniu się przed podjęciem działania, co może pójść nie tak. Jest to forma wizualizacji negatywnej. Gdy zidentyfikujesz potencjalne rozproszenia lub problemy, możesz się na nie przygotować, planując działania zapobiegawcze. Poprzez wcześniejsze uznanie rozpraszaczy i następnie ustalenie odpowiedniego czasu, miejsca i punktu wyjścia, można ominąć pułapki krótkotrwałych impulsów. Jeśli przygotujesz się z wyprzedzeniem, cokolwiek zamierzasz zrobić, jesteś dwukrotnie lub trzykrotnie bardziej skłonny do dotrzymania planu. pięć. Spraw, by nagrody długoterminowe stały się natychmiastowe. Seneka mówi, największym marnotrawstwem życia jest odkładanie rzeczy. Każdego dnia coś nas omija i odmawia nam teraźniejszości, obiecując przyszłość. Największą przeszkodą w życiu jest oczekiwanie. Nasza potrzeba prokrastynacji jest najmocniejsza na początku pracy, nawet jeśli usunęliśmy wszystkie rozpraszacze i jesteśmy gotowi do działania. Największym wyzwaniem jest znalezienie sposobu, by początkowy wysiłek był mniej nieprzyjemny. Kluczem jest tu oczekiwanie. To, za czym tęsknimy, gdy chcemy opóźnić coś, co wiemy, że przyniesie nam korzyści. To luka między impulsami krótkoterminowymi a długoterminową nagrodą. Powodem, dla którego często tak trudno jest zacząć, jest brak oczekiwania natychmiastowej nagrody. Czasem nagroda jest oddalona o lata. Jednak jeśli połączysz swoją pracę z oczekiwaniem natychmiastowej nagrody, dasz sobie dobry powód, by zacząć. Na przykład, jeśli zwlekanie polega na oglądaniu YouTube, możesz ustalić zasadę, że nie wolno ci oglądać YouTube, dopóki nie wykonasz określonej ilości pracy. W ten sposób nagradzasz się za wykonanie nieprzyjemnej pracy czymś natychmiastowym. sześć. Wykorzystuj maksymalnie swój wolny czas. Z nauk Seneki wynika, że to nie czas życia jest krótki, ale to, że dużo go marnujemy. Życie jest wystarczająco długie i dostaliśmy wystarczająco dużo czasu na osiągnięcie wielkich rzeczy, jeśli tylko dobrze go zainwestujemy. Wszyscy ciężko pracujemy, by zarobić dwie rzeczy: pieniądze i wolny czas, który możemy poświęcić na rozrywkę. Pracujemy osiem do dziewięciu godzin dziennie, aby zdobyć wolny czas, a potem bezmyślnie marnujemy ten ciężko zarobiony czas na najbardziej nieistotne rzeczy, takie jak picie w pubie z kolegami z pracy lub przyjaciółmi, oglądanie seriali telewizyjnych czy plotkowanie przy dystrybutorze wody. Jak zauważają niektórzy, musimy się zatrzymać i powiedzieć dość. Już więcej nie będziemy marnować zarobionego wolnego czasu. Nawet jeśli lubisz swoją pracę, ogranicz czas pracy do minimum.
Nadgodziny są stracone na zawsze. Nie odzyskasz tych godzin. Większość z nas spędza cenne godziny lunchu, jedząc przy biurku. Zamiast tego powinniśmy wykorzystać przerwy na lunch, aby czytać, pisać lub ćwiczyć. Jeśli pracujesz w mieście, odwiedź muzeum lub galerię. Może załóż grupę czytelniczą w biurze, która będzie spotykać się w czasie lunchu. W weekendy lub wieczorami, gdy masz dużo wolnego czasu, wykorzystaj go na medytację, czytanie, ćwiczenia lub prowadzenie dziennika. Cokolwiek, co może dodać wartości do twojego życia. Jeśli chcesz pokonać przeciętność i zacząć żyć swoim życiem, musisz zacząć maksymalnie wykorzystywać swój wolny czas. siedem. Poświęć czas na refleksję nad swoją przeszłością. Seneka przekonuje, że życie jest bardzo krótkie i pełne niepokoju dla tych, którzy zapominają o przeszłości, żyją teraźniejszością i obawiają się przyszłości. Dla Seneki czas dzieli się na trzy części. Teraźniejszość, która jest przemijająca, przyszłość, która jest niepewna i przeszłość, która jest niezmienna. Wszystkie nowoczesne lekcje zarządzania czasem nakazują skupić się na teraźniejszości z myślą o przyszłości. Koncentrują się na tym, co niepewne i przemijające, podczas gdy Seneka radzi zwrócić uwagę na naszą przeszłość. Aby przedłużyć nasze życie, musimy posiadać wystarczającą samoświadomość, by pamiętać lekcje z naszej przeszłości, tak abyśmy mogli działać bardziej efektywnie dzisiaj. Kiedy faktycznie zatrzymasz się na chwilę, by przemyśleć, kim byłeś w przeszłości i co sprawiło, że stałeś się tą osobą, jest to dość pouczające. Refleksja nad przeszłością i poważna introspekcja czynią dobrze duszy. Pomaga to być obecnym tutaj i teraz oraz zrozumieć zmiany, które zaszły w tobie. Dodatkowo daje ci jasny, skoncentrowany obraz tego, kim jesteś dzisiaj i kim chcesz być jutro. Pomaga także wziąć odpowiedzialność za siebie i swoje działania. Czasem może być trudno dostrzec, jak daleko zaszedłeś, zwłaszcza jeśli masz tendencję do porównywania się z innymi. Jednak poświęcenie czasu na refleksję nad swoją przeszłością daje przestrzeń i czas, by zobaczyć, jak daleko w życiu doszedłeś. osiem. Przestań marnować czas na błahostki. Jak uczy nas Seneka, jeśli chcą wiedzieć, jak krótkie są ich życia, niech zastanowią się, jak mała jest ich własna część. Wszyscy jesteśmy winni spędzania zbyt wiele czasu na błahostkach. Coraz więcej naszego czasu obecnie poświęcamy na patrzenie w ekrany, zarówno w pracy, jak i na mediach społecznościowych, przeglądając kolejne aktualizacje statusów i publikując nieskończoną liczbę selfie.
Bezmyślne granie w gry wideo bez szczególnego celu to marnowanie czasu, który można byłoby poświęcić na rozwijanie użytecznych umiejętności, ćwiczenia lub kształcenie się poprzez literaturę, sztukę lub muzykę. To samo dotyczy mediów społecznościowych i innych form rozrywki, które są zaprojektowane i zoptymalizowane, by pochłaniać twój czas. Gdyby ludzie podchodzili do ciebie przez cały dzień, prosząc o dwadzieścia dolarów, powiedziałbyś im, by się oddalili. Ale ludzie cały czas proszą cię osobiście przez telefon, e-mail czy S M S o twój czas, a ty po prostu im go oddajesz. Musimy być oddani życiu dla siebie, przynajmniej przez większość czasu. Osoba, która mówi tak na każdą prośbę, wkrótce odkryje, że nie ma już swojego czasu i że żyje dla innych, a nie dla siebie. Ci, którzy są szczęśliwi, wypełniają swój czas działaniami, które są wartościowe i znaczące dla ich własnej wizji życia. dziewięć. Inwestuj swój czas w tworzenie nowych wspomnień. Seneka mówi, jesteś zajęty, podczas gdy życie pędzi naprzód. Tymczasem śmierć nadejdzie i nie masz wyboru, by się na nią przygotować. Gdy dasz bogatemu człowiekowi pieniądze, spróbuje je podwoić, inwestując tam, gdzie zyski są największe. Podobnie powinniśmy mądrze inwestować nasz czas, a najlepsze zyski, jakie możemy uzyskać z naszego czasu, to inwestowanie go w tworzenie nowych wspomnień oraz w filozofię. Seneka mówi nam, że pamięć jest trwalsza niż smutek. Spędzamy zbyt wiele naszego czasu na gonieniu za tym, co skraca nasze krótkie życie, takie jak luksusy i przyjemności, aby kiedy się zestarzejemy, żałować, że w ogóle nie żyliśmy. Jednym z wrogów szczęścia jest adaptacja, mówi doktor Thomas Gilovich, profesor psychologii na Cornell University, który od ponad dwóch dekad bada kwestie pieniędzy i szczęścia. Gilovich i inni badacze odkryli, że wspomnienia z doświadczeń życiowych, choć mogą być przelotne, dostarczają trwalszego szczęścia niż materialne rzeczy. Wspomnienia kierują naszymi myślami, działaniami i decyzjami, kształtując to, kim jesteśmy. Możesz zacząć tworzyć nowe wspomnienia, podejmując nowe wyzwania, spędzając czas z ludźmi, których kochasz, podróżując i szukając nowych możliwości. Kupno Apple Watcha nie zmieni tego, kim jesteś, ale wzięcie przerwy od pracy, by przejść szlak Orlich Gniazd od początku do końca, z pewnością tak. Nie jesteśmy naszymi posiadłościami, ale sumą wszystkiego, co widzieliśmy, co zrobiliśmy i gdzie byliśmy. dziesięć. Inwestuj swój czas w filozofię. W ostatniej mądrości od Seneki dowiadujemy się, że tylko ci, którzy mają czas wolny i poświęcają go na filozofię, są naprawdę żywi.
Oni nie tylko pilnie strzegą własnego czasu życia, ale również przyłączają do niego każdą epokę. Wszystkie lata, które minęły przed nimi, są dodawane do ich własnych. Seneka wskazuje na studiowanie filozofii jako jedynego godnego zajęcia dla umysłu i ducha, bezcennego nauczyciela, który pomaga nam nauczyć się, jak w pełni zamieszkać w sobie samym, w tej krótkiej i przelotnej chwili istnienia. Filozof to miłośnik mądrości. Filozofia to studium prawdy, cnoty, życia i śmierci. Nic w tym świecie nie jest trwałe oprócz prawdy. Filozofowie zawsze będą dążyć do odkrycia prawdy o tym świecie i naszej roli w nim. Możesz zacząć od czytania dobrych książek, które zostały napisane, aby służyć tobie. Wiedza i mądrość, które zawierają, są skondensowanym czasem, a ten czas skompresowany na ich stronach dodaje do twojego czasu. Jeśli podobał Ci się ten film, upewnij się, że sprawdziłeś naszą kompletną playlistę o stoicyzmie, a po więcej filmów, które pomogą Ci znaleźć sukces i szczęście, korzystając ze starożytnej mądrości filozoficznej, nie zapomnij subskrybować.